Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiejszy filmik będzie to nawiązanie do wiadomości, które bardzo, bardzo często ostatnio od Was dostaję. Chodzi mi tutaj o wiadomości, w których opisujecie mi jakieś swoje doświadczenia, swoje historie związane z odchudzaniem, z dietami, z ćwiczeniami i prosicie mnie o poradę odnośnie tego, co macie w tej chwili zrobić, żeby schudnąć. Często tam pojawia się takie stwierdzenie, że dietę mam dopracowaną na 100%, albo że na przykład jem w 100% zdrowo, ćwiczę, ale jakoś ta waga moja nie chce spadać, no i nie wiem tak naprawdę, co tutaj jest nie tak. Ja w takich sytuacjach zawsze, po prostu zawsze odsyłam Was do dwóch filmików, które już znajdują się na moim kanale. Pierwszy filmik to jest filmik na temat tego, jak schudnąć dzięki odpowiedniej diecie. Drugi filmik jest to filmik odnośnie tego, jak schudnąć dzięki odpowiednim ćwiczeniom, aktywności fizycznej. Zawsze, po prostu zawsze wysyłam Wam te dwa linki. Nie widzę tak jak gdyby sensu powtarzania indywidualnie każdemu jednego i tego samego, dlatego po prostu odsyłam Was do tych dwóch filmików i myślę, że po obejrzeniu tych dwóch filmików powinno się Wam wszystko rozjaśnić. Tam jest po prostu zawarte wszystko to, co ja na ten temat mogłabym Wam powiedzieć. Bardzo Was tutaj chciałabym jeszcze prosić, wszystkie osoby, które piszą do mnie właśnie takie wiadomości, żebyście nie wysyłali do mnie próśb odnośnie tego, żebym ułożyła Wam na przykład dietę, jadłospis, bo takie prośby się pojawiały. Słuchajcie, przede wszystkim ja nie jestem osobą wykształconą w tym kierunku i ja nie mam takie gdyby uprawnień do tego, żeby układać ludziom diety, czy też plany treningowe, bo nie jestem żadną trenerką personalną ani dietetyczką. Jeżeli chcecie coś takiego gotowego dostać, to po prostu udajcie się do osoby, która się na tym zna, która jest w tej kwestii profesjonalistką i wtedy ona oczywiście za odpowiednie pieniążki, bo tutaj też nikt Wam tego za darmo chyba raczej nie zrobi, ona wtedy ułoży Wam dietę, czy też w przypadku ćwiczeń trener rozpisze Wam plan treningowy. Nie kierujcie się do mnie z takimi prośbami, ponieważ ja czegoś takiego robić jak na razie nie będę. Natomiast wracając do tematu, piszecie często, że właśnie dieta jest dopracowana w 100%, jecie zdrowo w 100%, a ta waga jakoś nie chce ruszyć. Słuchajcie, prawda jest bardzo, bardzo brutalna, dla niektórych aż za bardzo brutalna, ale w odchudzaniu nie chodzi o to, żeby jeść zdrowo. W odchudzaniu chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby jeść poniżej swojego zapotrzebowania. Jeżeli jemy tyle kalorii, ile nasz organizm potrzebuje, to waga stoi w miejscu. Jeżeli jemy ponad nasze zapotrzebowanie, no to waga rośnie. Natomiast jeżeli jemy poniżej naszego zapotrzebowania, to ta waga będzie spadać. Jeżeli twoja waga, twoja czy twoja stoi w miejscu, to znaczy, że po prostu jesz tyle, ile potrzebuje twój organizm, więc musisz te kalorie jakoś tam zmniejszyć. Czyli jeżeli ktoś chce na przykład schudnąć, wylicza sobie swoje dzienne zapotrzebowanie i postanawia sobie na przykład dziennie spożywać po 1500 kilokalorii, ponadto postanawia, że te 1500 kilokalorii będzie spożywał codziennie z 6 sztuk batonów po 250 kilokalorii każdy i tak codziennie sobie od poniedziałku do piątku je po 6 tych właśnie batonów i wychodzi mu te 1500 kilokalorii, to ta osoba będzie chudła, ponieważ na przykład jej zapotrzebowanie to jest 2000 kilokalorii, a ona spożywa tylko 1500 kilokalorii. Te kalorie niestety będą pochodziły w głównej mierze z węglowodanów i z tłuszczu, tak więc wcale nie jest tak kolorowo, może się już tutaj coś podziać z metabolizmem, ale ten przykład podaję Wam dlatego, że po prostu żebyście uświadomili sobie, że tak naprawdę to niezdrowe jedzenie nas odchudza, odchudza nas ujemny bilans kaloryczny. Absolutnie nikogo nie namawiam do diety batonowej, jedzenia 6 batonów dziennie. Jak najbardziej zachęcam Was do jedzenia zdrowego, jak najbardziej zdrowego, ponieważ takie rzeczy, które są zdrowe, na przykład warzywa, na przykład produkty pełnoziarniste, one sycą nas na znacznie dłuższy czas niż takie 6 batonów. Ja nie wiem, czy czułabym się nasycona, gdybym zjadała dziennie tylko 6 batonów. Jeśli chodzi o ćwiczenia, warto jest naprawdę warto dołożyć wtedy, kiedy się odchudzamy właśnie do swojego planu ruch. Po prostu ruch. Nie chodzi tutaj o to, żeby wykonywać jakieś ciężkie, mordercze treningi. Ja kiedy zaczynałam swoją przygodę z odchudzaniem, to właśnie tak myślałam. U mnie to było na początku na tej zasadzie, że ja rano robiłam sobie jakiś tam trening cardio. Pomijmy już fakt tego, że ja nie robiłam żadnych ćwiczeń siłowych, ale to już temat na inny filmik. Robiłam samo cardio, robiłam 30 minut na przykład czy 40 cardio rano, a później zasiadałam sobie wygodnie na krzesełku i nie wiem, siedziałam sobie przez cały dzień praktycznie przed komputerem, wstawając tylko na poszczególne posiłki. No i nie wiem, co to miało tak naprawdę na celu. Może tam coś spaliłam, na pewno coś spaliłam podczas tego porannego treningu, ale co mi to dało w tym całym moim procesie odchudzania, skoro ja cały dzień później przesiedziałam sobie na tyłku. Ważne jest po prostu to, żebyśmy jakoś tam się ruszali w ciągu tego dnia, żebyśmy byli aktywni, żeby te kalorie cały czas były jakoś tam spalane, żeby nie siedzieć przez cały dzień na tyłku. Nie mówię też, żeby cały dzień gdzieś latać. No czasami warto jest też sobie klapnąć i odpocząć, ale po prostu, żeby to nie było tak jak w moim przypadku, że rano robię trening strasznie wykańczający, a później przez cały dzień siedzę, bo to mi się należy, bo już swoje odbębniłam na dzisiaj. No i to by było chyba tyle w tym temacie. Podsumowując, pamiętajcie, że w odchudzaniu nie jest najważniejsze to, żeby jeść w 100% zdrowo. Najważniejsze są po prostu kalorie. No taka jest niestety prawda, jest dość brutalna, ale tak niestety jest. Jeszcze raz mówię, że nikogo nie zachęcam absolutnie do jedzenia niezdrowego.
Jedzenie zdrowe na pewno wspomoże ten nasz proces odchudzania, a tak jak mówię, najważniejsze są kalorie, na drugim miejscu moim zdaniem są też makroskładniki. Mam nadzieję, że filmik będzie dla kogoś przydatny, że trochę co niektórym, nie wiem, coś tam uświadomiłam. No i to chyba na tyle. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnych filmach.